Cześć. Dzisiaj zamykanie ręczne dachu w Jaguarze X J S. Bardzo trudna czynność, tak mówię trochę z przekąsem, ale ostatnio byłem w serwisie Jaguara i tam też nie wiedzieli, jak ten dach ręcznie zamknąć, a co śmieszniejsze, dach działał, tylko nie wiedzieli, jak go się otwiera automatycznie, więc pokażemy Wam też, co zrobić, żeby on po prostu zadziałał automatycznie. Dobra, więc jeżeli coś się popsuje z elektryką, której tu za wiele nie ma, to musicie sobie ściągnąć tutaj ten boczek. Tutaj mamy agregat, czy inaczej mówiąc pompę, i macie taki zaworek.
To na razie położymy, ale to na stół pójdzie.
Skierowany w stronę wlewu paliwa to jest dach działający automatycznie, skierowany w stronę przodu samochodu to jest dach z bypassem, który możecie obsłużyć ręcznie, czyli po prostu przekręcacie to o dziewięćdziesiąt stopni i już możemy ten dach obsługiwać ręcznie. I tak naprawdę to jest wszystko. Cała reszta to potem jest oczywiście, pomożesz mi?
Może ja.
To potem jest tak naprawdę domykanie, tak jak to robicie zazwyczaj, czyli domykanie klamkami.
Może ja.
Cyk. Zamykamy klamki i już. A co zrobić, żeby on się otwierał automatycznie? No oprócz tego zaworu, musieliśmy teraz sobie cofnąć oczywiście. Trzeba włączyć zapłon i trzeba zaciągnąć hamulec ręczny. Bez hamulca ręcznego ten dach nie będzie pracował. Tu jest trochę to zdradliwe, bo ten hamulec opada, dźwignia opada z tego względu, żeby łatwiej wysiadać. To jest charakterystyczne dla aut, które mają dźwignię tutaj po stronie drzwi. No, trzeba się upewnić, że mamy to zaciągnięte. Tutaj mamy guzik oczywiście na środku. Odpinamy klamki. Tutaj mamy taki rygielek. Na dół, na dół. Przekręcamy na zapłon. Zaciągamy ręczny. Naciskamy guzik, opuszczają się tylne okna i dach się otwiera. Także taka jest tutaj procedura. W większości aut trzeba, no może nie w większości teraz, bo coraz to wyższe prędkości są dozwolone, ale są auta, w których faktycznie trzeba zaciągnąć ręczny. W niektórych, tak jak na przykład w Volvo C siedemdziesiąt czy w B M W Z trzy, trzeba nacisnąć hamulec zasadniczy, więc no takie są nieraz myki. Są też auta typu Porsche dziewięć sześć cztery, gdzie do otwierania dachu potrzebna jest tylko pierwsza pozycja kluczyka. Dla mnie to jest trochę dziwne, ale tak tam jest to zrobione. Także co kraj to obyczaj, tak można powiedzieć. A w Jaguarze to wygląda w dość standardowy sposób, tylko żeby nie zapomnieć o tym hamulcu. Dzięki za oglądanie, do następnego. Hej!